Najlepsze pary taneczne zjechały do Jelcza-Laskowic, by wziąć udział w kolejnym międzynarodowym festiwalu Probus European Latin Cup Stardance.
Dzisiaj w hali odbywa się Probus European Latin Cup and Stardance Festival. To jest 10. edycja wielkiego turnieju tańca w Polsce. Jest to już tradycja, w Jelczu to już po raz czwarty. Zjechały się pary z całej Polski oraz z Europy.
Od samego rana trwały eliminacje, które wyłoniły uczestników finałowej gali. Wyboru dokonali jurorzy, choć jak sami przyznawali, nie należał on do łatwych.
Sędziowie, którzy sędziują takie turnieje, to są osoby, które przez wiele lat uczą, szkolą i znają się na tych niuansach technicznych bardzo dobrze. Nie jest to łatwe, nie jest to tak jak w łyżwiarstwie czy w innych dyscyplinach sportowych, że mamy określone figury, które oceniamy. Tutaj liczą się niuanse techniczne i bez doświadczenia wieloletniego, no taka zwykła, przeciętna osoba czasami nie ma możliwości, żeby zauważyć te drobne różnice techniczne.
Oczywiście każdy sędzia działa na podstawie swojej wiedzy, na podstawie swojego doświadczenia. Na parkiecie porównujemy pary pod kątem strojów, techniki, wyglądu, aparycji, charyzmy. Jest wiele elementów, na które składa się ocena, a każdy sędzia ma jakieś swoje indywidualne priorytety.
Gościem specjalnym festiwalu była Iwona Pawlowicz, która poprowadziła wieczorną galę finałową. Jak sama zapewnia, w tańcu swoich sił może spróbować każdy.
Książka, którą napisał profesor Marian Wieczysty, to nasze guru tańca tak naprawdę. I ta książka miała właśnie taki podobny tytuł, bo miała Każdy tańczyć może. Więc ja oczywiście za profesorem te słowa powtarzam, chociaż zawsze potem następuje przecinek i dodaję, że oczywiście zależy na jakim poziomie, bo nie każdy może zostać mistrzem tańca, ale tak z nogi na nogę, taka przytupajka, to rzeczywiście może być dla każdego.
W konkursie wzięły udział także pary, które na co dzień trenują w Centrum Sportu i Rekreacji w Jelczu-Laskowicach.
Mamy w Centrum Sportu i Rekreacji grupy taneczne z tańca nowoczesnego i także z tańca towarzyskiego. Z grupy młodzieżowe z tańca towarzyskiego właśnie dzisiaj wzięły też udział, mogły zaprezentować się szerszej publiczności. Wydarzenie bardzo istotne z punktu widzenia funkcjonowania Centrum Sportu i Rekreacji.
Widzowie zgromadzeni na hali mogli podziwiać nie tylko piękne tańce, ale i stroje, które zachwycały swoim blaskiem.
Rzeczywiście te wszystkie suknie, cekiny, pióra, długie rzęsy, makijaże, kamyczki, paznokcie, świecidełka, to jest tak naprawdę świat, w którym ja cały czas żyję. I trochę zgodzę się, że to jest taki świat dla niektórych czasami kiczowaty na przykład, bo tak też taką opinię słyszałam, a dla nas jest po prostu bajką, jest przygodą, jest czymś tak wspaniałym. Rzeczywiście na co dzień jest bardzo, bardzo szaro i ponuro, a taniec towarzyski ma tyle w sobie koloru, nie tylko w tych strojach, ale w ogóle w samym ruchu, w muzyce, w tańcu, we wszystkim, że myślę, że to rzeczywiście taniec w ogóle może być odskocznią od Na przykład smutku, od problemu.
Kolejna okazja do podziwiania najlepszych tancerzy już za rok, w czasie 11. Probus European Latin Cup Stardance Festival.